Ten smartfon wydaje się dużo droższy, niż jest w rzeczywistości. Cześć, ja jestem Kacper i dziś zapraszam na recenzję Infinix Note czterdzieści w wersji Racing Grey. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w opakowaniu, no bo jest o czym opowiadać. Zawartość opakowania no niewątpliwie robi mega wrażenie. No bo po otwarciu od razu mamy etui ochronne na tył oraz boki urządzenia, mamy także szkło do naklejenia na przód, no i standardowo jest trochę papierologii, a także szpilka do wysuwania tacki. Niżej znajdziemy samego smartfona, a na dnie pudełka mamy jeszcze czterdziestopięciowatową ładowarkę, do tego ciekawostkę w postaci słuchawek przewodowych, no a na końcu jest jeszcze przewód zasilający. To etui ochronne szczególnie zwraca na siebie uwagę. Jest twarde, takie półprzezroczyste, dodatkowo ma jedną unikalną cechę, mianowicie ma wbudowane magnesy, dzięki czemu tak jak w iPhone'ach możemy podłączać tutaj różne akcesoria. Będą to uchwyty, ładowarki, są też specjalne powerbanki i będą tu pasowały zarówno akcesoria od Infinixa, jak i inne, no te bardziej do iPhone'ów. Obudowa też jest niczego sobie. Przede wszystkim na tyle mamy takie prążkowane tworzywo, które tworzy wzór inspirowany właśnie motoryzacją, co sugeruje dopisek do nazwy. Mamy też mocno odstającą wysepkę z aparatami, do tego jest dioda doświetlająca, a także przynajmniej w tej wersji jest tutaj ciekawa dioda powiadomień. To tak zwane Active Hello, które podświetla się, gdy otrzymamy jakieś wiadomości, do tego zaświeci się podczas ładowania, czy jeszcze w kilku innych sytuacjach. Krawędzie z kolei wyglądają już dość tandetnie. Jest to takie błyszczące tworzywo sztuczne, które bardzo słabo imituje metal. U mnie pojawiły się już tutaj drobne rysy, więc no przy dłuższym użytkowaniu no może to nie wyglądać zbyt ciekawie. Od dołu znajdziemy złącza U S B typu C, jest głośnik i mikrofon, a także tacka na karty. Po prawej stronie klawisze głośności i zasilania, od góry dodatkowy głośnik i mikrofon, a pomiędzy nimi jest informacja, że zastosowane głośniki są sygnowane logiem J B L. No i trzeba przyznać, że grają rozsądnie, mają sporą głośność, a także wyczuwalną głębię, więc to naprawdę smartfon gra nieźle. No i został front. Tu do dyspozycji mamy wyświetlacz o przekątnej sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala. Co ciekawe, jest to ekran AMOLED, który charakteryzuje się no świetnymi kolorami, bardzo dobrymi kątami widzenia, a jasność maksymalna jest na naprawdę wysokim poziomie. Nawet w bardziej słoneczne dni możemy wszystko odczytać z ekranu, więc no pod tym względem no nie mam do czego się przyczepić. Rozdzielczość to dwa tysiące czterysta trzydzieści sześć na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, częstotliwość odświeżania ekranu to sto dwadzieścia herców, więc no mamy wszystko, o czym można by było pomarzyć. Co więcej, w dolnej części ekranu mamy jeszcze zintegrowany skaner linii papilarnych, działa on rozsądnie szybko i zazwyczaj się nie myli. W górnej części ekranu jest jeszcze kamerka frontowa, dookoła mamy wąskie ramki, więc no ogólnie sprzęt wydaje się mega nowoczesny.
Całkiem nieźle urozmaicony jest jeszcze system. W smartfonie znajdziemy system operacyjny Android w wersji czternastej. Jest on dość mocno urozmaicony nakładką producenta, która dodaje mnóstwo opcji personalizacji. Mamy też dedykowany motyw tylko do urządzenia z dopiskiem Racing Grey przy nazwie, no a reszta jest dokładnie taka sama jak w podstawowym Infinix Note czterdzieści. W personalizacji zmienimy różne rodzaje ikon, dostosujemy tapety, mamy też Always on Display, dzięki czemu możemy dopasować różne warianty zegarów na naszym ekranie, który będzie cały czas się podświetlał. Chociaż to określenie cały czas też jest trochę na wyrost. Okazuje się, że jest to trochę takie oszukane Always on Display, które pokazuje się tylko wtedy, gdy dotkniemy ekranu lub poruszymy telefonem. Szkoda, że nie jest to pełnoprawna funkcja, tylko no jednak coś tu zostało okrojone. W ustawieniach oczywiście dostosujemy, czy chcemy korzystać z trybu jasnego czy ciemnego, jest to ochrona wzroku, mamy możliwość dostosowywania częstotliwości ekranu, gdzie do wyboru mamy na stałe sto dwadzieścia lub sześćdziesiąt herców, a także automatyczną zmianę w zależności od wyświetlanych treści. Trochę ciekawych opcji znajdziemy w zakładce Funkcja specjalna. Tam znajdziemy chociażby okno pływające, czyli takie miniaturowe wersje aplikacji, które ułatwią nam multizadaniowość. Mamy też możliwość wirtualnego zwiększenia pamięci RAM, no bo standardowo jest to osiem giga, jednak możemy dodać nawet drugie osiem, wydzielając je z pamięci głównej. Inteligentny panel to z kolei taki pasek boczny z aplikacjami dostępnymi na wyciągnięcie kciuka. Mamy też tryb gry poprawiający wrażenia, czy Smart Hub, który łatwo pozwala przenosić treści między różnymi aplikacjami. W zakładce X-Clone możemy zduplikować niektóre programy, żeby zalogować się do dwóch osobnych kont. Mamy też tryb dziecięcy z uproszczoną funkcjonalnością, a także Magic Ring, czyli coś znowu nawiązującego do iPhone'ów, mianowicie obszar wokół aparatu frontowego będzie się rozszerzał, informując nas o niektórych zdarzeniach na smartfonie. Między innymi będą to połączenia, ładowanie czy chociażby rozpoznawanie naszej twarzy. Dalej w ustawieniach znajdziemy aktywne podświetlanie krawędziowe. Ta nazwa jest trochę myląca, bo tak naprawdę nie chodzi o podświetlenie krawędzi, a o diody przy aparatach. Możemy tutaj dostosować, w jakich barwach będzie się to podświetlać oraz dla jakich akcji będzie to w ogóle się uwidaczniało. Folax to z kolei taki inteligentny asystent, który ma nam pomóc korzystać z urządzenia, niestety jednak nie działa to w języku polskim. Po polsku jednak zadziała tłumacz, który możemy uruchomić w każdym miejscu, wystarczy przytrzymać dwoma palcami i przesunąć w dół, żeby zaznaczyć interesujący nas tekst do przetłumaczenia. No i działa to naprawdę bardzo dobrze. W systemie nie zabrakło oczywiście takich bardziej standardowych opcji jak cyfrowa równowaga czy kontrola rodzicielska. Mamy też gesty pełnoekranowe. Od siebie producent też dorzucił kilka aplikacji, między innymi dodatkowe motywy, zmieniona galeria z dopiskiem A I, chociaż za dużo sztucznej inteligencji to tu nie widać. Mamy też Phone Master do optymalizacji działania, czy zamrażarka do uśpienia aplikacji, z których nie będziemy korzystać. Smartfona napędza procesor MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć Ultimate. Tak, wiem, pewnie wielu osobom MediaTek nie będzie pasował, jednak no co ja poradzę, w praktyce to sprawdza się naprawdę bardzo dobrze, Więc no ja czepiać się nie będę. Szczególnie, że w połączeniu z ośmioma gigabajtami pamięci RAM, a nawet rozszerzając to jeszcze o kolejne osiem giga, tak jak mówiłem, wydzielając z pamięci głównej, możemy naprawdę komfortowo korzystać ze sprzętu. Aplikacje ładują się z poprawną prędkością, są długo utrzymywane w pamięci RAM, nie zamykają się same z siebie, nie widać też żadnych klatkowań czy spadków animacji. Do bardziej wymagających aplikacji czy gier ten sprzęt również się sprawdza, przy okazji też nie grzeje się, więc no jak na taką stosunkowo niższą półkę cenową jest naprawdę bardzo dobrze. Jedyne co to czasami aplikacje potrzebują chwilki, żeby się załadować, nie jest to tak perfekcyjnie szybkie jak w przypadku flagowców, no ale umówmy się, sama cena też tego nie sugeruje. Sprzęt bardzo dobrze działa też w kontekście przeglądania internetu, zarówno po Wi-Fi, jak i przy użyciu transmisji danych, chociaż negatywnie zaskakuje to, że nie mamy tu modułu pięć G. Oj, no myślałem, że jest to już taki standard w obecnych smartfonach, no tutaj widać, że producent musiał na czymś przyoszczędzić. Inne moduły za to radzą sobie też bardzo dobrze. Bluetooth bez problemu utrzymuje połączenie z innymi akcesoriami, G P S radzi sobie z nawigacją pieszą, jak i samochodową, płatności zbliżeniowe też są jak najbardziej możliwe, no bo mamy wbudowany moduł N F C. Rozmowy telefoniczne także przebiegają bez problemów, nie zrywa połączeń, zasięg się nie traci i zarówno ja, jak i osoba po drugiej stronie zawsze dobrze się słyszeliśmy. Przejdźmy do aparatów. Na tyle mamy poważnie wyglądającą wyspę z aparatami, więc no wydawać by się mogło, że mamy naprawdę świetne aparaty. Okazuje się jednak, że świetny to jest tylko jeden aparat, ma on sto osiem megapikseli, jednak no już pozostałe no to takie trochę popierdółki. No bo jest dwumegapikselowa kamera pomocnicza, jest obiektyw do sztucznej inteligencji, do tego diody doświetlające, no i to wszystko. Na szczęście jakość zdjęć za dnia jest rozsądna i możemy uzyskać ciekawe efekty. Kolorystyka jest naturalna, ostrość spora i szczegółowość też niezła. Warto też wiedzieć, że mamy do dyspozycji trzykrotny zoom, który niemal bezstratnie wykonuje zdjęcia obiektów, które są od nas oddalone. Pozytywnie oceniam także zdjęcia makro. Zdjęcie ma sporą szczegółowość, a dodatkowo wszystko poza pierwszym planem zostaje bardzo przyjemnie rozmazane. Nocą oczywiście aparat wypada nieco gorzej, ale naprawdę nie jest źle. Pod warunkiem, że trzymamy telefon stabilnie, jeżeli nie rozmarzemy niczego, to efekty będą zadowalające. No jedynie obiekty w ruchu mogą się czasem rozmazać, ale poza tym większych wad tu nie widzę. Szkoda jednak, że nie mamy do dyspozycji szerokiego kąta w aparacie, nie możemy więc uchwycić więcej elementów na jednej fotografii, tylko no musi nam wystarczyć standardowa matryca. Kamerka frontowa z kolei ma trzydzieści dwa megapiksele. Zdjęcia są ok, mają dobrą szczegółowość, nasycenie kolorów jest niezłe, więc no ogólnie sprzęt daje radę. Do selfiaków czy wideokonferencji jest naprawdę nieźle i myślę, że nie ma co wybrzydzać.
A jak często będziemy musieli ładować tego smartfona? Smartfon został wyposażony w baterię o pojemności pięć tysięcy miliamperogodzin. Co ciekawe, możemy ładować ją na dwa sposoby, przewodowo z mocą czterdziestu pięciu watów i przypomnę, że taka ładowarka jest od razu w zestawie, albo też bezprzewodowo, tutaj już z mocą maksymalnie dwudziestu watów. Po jednym ładowaniu jesteśmy w stanie korzystać ze smartfona w takim tradycyjnym moim użytkowaniu przez około półtora dnia. Przez tradycyjne użytkowanie mam na myśli włączone wszystkie powiadomienia, naprzemiennie Wi-Fi i transmisja danych oraz automatyczna jasność ekranu. W praktyce było to od sześciu do dziewięciu godzin na wyświetlaczu, oczywiście no w zależności od tego, z jakich funkcji się korzystało. Dla przypomnienia, im więcej transmisji danych, im jaśniejszy wyświetlacz, tym czas krótszy, a przy Wi-Fi, mniej intensywnym użytkowaniu i ciemniejszym ekranie czas będzie naturalnie się wydłużał. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o Infinix Note czterdzieści Racing Grey? Infinix Note czterdzieści w wersji Racing Grey kosztuje aktualnie około dziewięćset złotych. No za tą cenę myślę, że jest naprawdę bardzo ciekawie. No bo mamy dobry ekran AMOLED, sto dwudziestohercowe odświeżanie, obudowa też wygląda ciekawie, mamy bogaty zestaw akcesoriów, jest dioda na tyle, chociaż tutaj warto zaznaczyć, że jest to dostępne tylko w wersji Racing Grey oraz w podstawowym kolorze tym złoto-żółtym, bo też już widziałem komentarze, że nie u każdego ta dioda jest dostępna. Poza tym są rozsądne głośniki stereo, mamy aparat, który za dnia wykona porządne zdjęcia, smartfon więc może być solidną propozycją takiego niskobudżetowego sprzętu. To, co mi się nie podoba, to brak pięć G, mamy też dość tandetne ramki dookoła urządzenia, no i szkoda jeszcze, że to Always on Display jest mocno ograniczone, bo tak naprawdę nie jest wyświetlane cały czas, tylko po dotknięciu lub po wykonaniu specyficznego ruchu. Warto też pamiętać, że no nie jest to największy na świecie demon prędkości, więc no niektóre aplikacje będą się trochę ładowały, no ale poza tym większych uwag nie mam. Pewnie dla niektórych brakami może być to, że nie mamy slotu na kartę microSD czy gniazda słuchawkowego, jednak na obecne smartfony myślę, że już nas mocno do tego przyzwyczaiły. I myślę, że z biegiem czasu coraz więcej urządzeń będzie pozbawionych tych cech. Tak więc jeżeli Wam się podoba ten sprzęt, jeżeli zastanawiacie się nad niedrogim smartfonem, to Infinix Note czterdzieści, szczególnie w tej wersji Racing Grey, może być ciekawą propozycją. A co Wy sądzicie o takim sprzęcie? Czy u Was on by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!